Najlepszy świąteczny admin event Steal a Brainrot Roblox. Dlaczego? Bo wszystkie sekrety zebrane podczas tego eventu rozdaję wszystkim moim widzom na live. Zostań do końca odcinka i zobacz, jakie sekrety złapałem dla moich widzów. Słuchajcie, na sam początek łapiemy sobie cukierki, żeby sobie pozbierać z tego Lucky Bloki. Słuchajcie, uwielbiam Lucky Bloki. Ostatnio miałem takiego farta, że to jest masakra. Jest pierwszy Lucky Block, ty! Zobacz, jak szybko, słuchajcie, co tu się dzieje, ty? Jaki w ogóle, co oni dodali jakiś, ty? Sanie, helikopter? Ty, a ja nie chcę, ja chcę te Lucky Bloki połapać, on mnie tam gdzieś na sanie zabiera, ty. Dobra, ty, wciskamy, za ile to odlatuje? Słuchajcie, te Lucky Bloki, które zebrałem, zaraz sobie otworzymy, a tymczasem, słuchajcie, ciśniemy w podróż ze świętym Mikołajem, słuchajcie, najlepszy świąteczny event Steal a Brainrot Roblox, zobaczcie, Rudolf, czerwona nosy. Ile już mam cukierków, ty? Mam na Lucky Bloczka, wymieniam go zaraz, ty. Wszystkie sekrety wyłapane podczas tego odcinka lądują w waszych bazach podczas następnego live'a, także śledźcie moje przygody, oglądajcie odcinek do końca i ciśniemy. Czuję, że będzie naprawdę ogromny fart. Jedziemy z tym, zobaczymy, co wyląduje mi tutaj z tej maszyny. Obczajcie to! 3,2 miliona na sam począteczek, zobaczcie, co wyhaczyłem. Wrzuciłem do środka sam syf i naprawdę to, co wyleciało, jest mega, mega mocne, słuchajcie. Także rzucę jeszcze raz, bo widzę, że mam dość dużego farta. Obczaj to, ty, dawaj, wsiadamy do środka, ty. I jedziemy w podróż, słuchajcie, lecą iskry. Muszę pamiętać, bo już jestem cwany, żeby podglądać wszystko, co leci. Leci Lucky Block, dawaj go, zdążę, zdążę. Nie! O, następne cukierki, słuchajcie, przydałaby mi się pomoc dwóch osób. Ty, ale ten to wiem, że robi bardzo dużo. Bierzemy go, słuchajcie. Bierzemy go i na maszynę go, ty, jeszcze sami aktywował 8 razy szczęście. Co tu się będzie działo, słuchajcie, takie emocje. Tylko u mnie na kanale ciśniemy po cukiereczki. To, że po niego chyba nie. Przepadnie mi, pa. Czekaj. Dawaj go, dawaj. W ostatnim momencie widzieliście to. Ziom Sebulon to jest ryzykant. To jeszcze fajny ten leci. Dawaj po niego, dawaj po niego. Słuchajcie, same te Giftini, Spiderini. Ciśniemy, ty, uuu. 15 razy szczęście, tego jeszcze nie było. Ale co on tu przygotował, ty? 15 razy szczęście, słuchajcie, tego jeszcze nie było, naprawdę. Ty, zobacz, jakie lecą te brainroty. O, ten ile ma nawalone mutacji, słuchajcie, szkoda, że jest tak ciemno. Najlepszy admin event, słuchajcie. Balety, muzyczka leci. Czekamy zaraz na te prezenty, które są, dawaj, dawaj, dawaj. Otwieramy prezenciki, ty. Giftini, Spiderini, następny, ty. Porzucał mi. Giftini, Giftini, same Giftini, Spiderini, gdzie są te prezenty? Jak mi je pokitrał? Dawaj to, gdzie to jest? Giftini, Spiderini, 1,4 miliona, jak ja to do maszyny dla was wrzucę. Zobaczcie, one jak psy wyglądają, pa.
Dobry, ty jakiś kundel. Słuchajcie, ja mam pecha do kundli, także ja się nie zbliżam do nich. Lucky bloczek się trafił, ty dobry! Kto widział ostatni mój odcinek, wie, jakiego mam ostatnio farta, także musicie zobaczyć kolejny odcinek, w którym otwieram te lucky bloki, ty pan następny leci, ty! Otwieramy sobie jakieś lucky bloki, co wy na to? Pyk, pyk, ziom sebulon, łapeczki w górę, pa, pa, pa! Zobacz, ty! 262 tysiące, wyjazd z tym od razu, 1,2 miliona, malutko, tego teraz otwieramy i patrzymy, czy tam nic nie leci, zobaczcie! Same lucky bloki, ty na razie. Nie! <laughs> Czekaj, taco lucky block? Ło! Jeszcze jakby tutaj się zmutował. Ty dawaj, weźmiemy go i sobie otworzymy, co wy na to? Ty, tego sobie otworzę, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj! Otwieraj się, chłopie! Gdzie jest ten taco? Jego też otwieramy, pa. Ja myślałem, ty już myślałem, że mi jakaś Las Combinaciones wyleci. Znowu kundel, słuchajcie. Ale te lucky bloki są mega słabe. Ty, obczajcie, zaczęła się w ogóle ta mutacja, lecę po cukierki. Admin oszalał, słuchajcie, zabieramy to wszystko. Ta i otwieramy zaraz to wszystko, słuchajcie. Następny. <gasps> Lecą świąteczne, ty, czekam, aż się zmutuje. Dostał, ty, mutację. Otwieramy. Otwórz, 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 otwórz. <laughs> Nie zdążyłem, ty. Dawaj, dawaj. Szybko i muszę lecieć po następne. Ty, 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 bo mi ucieknie zaraz. Zakup. Poszedł, ty, słuchajcie, kupiłem na razie wszystkie lucky bloki. Co tu w ogóle powylatywało? Ty, zaraz sobie to do maszyny powrzucamy. Słuchajcie, mega szacun dla admina za przygotowanie tego eventu, bo się dzieje naprawdę bardzo dużo. Ja to dla was wszystko komentuję. Ziom sebulon, łapeczki w górę, ty dawaj. Następny, ty, 900 tysięcy, ty za słaby. A tu? 4,8, zobaczcie! Na live'ika akurat, zostawiam wam to na live'a. Człowieku, ile już mam cukierków? To jest masakra, zęby mi powylatują. Sami aktywował 10 razy szczęście. Jak tylko wyląduję, idę po jakiegoś sekrecika dla was, słuchajcie. Wy to musicie ładnie obejrzeć do końca. Lecą już jakieś, ty. Wracamy na taśmę, bo tu się naprawdę bardzo dużo dzieje. Dawaj, mutuj go. Idzie sami, ty, idzie sami. Łapeczki w górę, jedziemy, teraz się dopiero zaczyna dobra akcja, obczajcie to. Jo, ty, mój najlepszy moment. Otwieramy te tako lucky bloki z nadzieją, że kiedyś się coś trafi, ale gwarantuję wam, że chyba nigdy mi się nie trafiło nic tutaj mocnego, ty. Weź, ty, padziewie. Ten 3,2, słuchajcie, z maszyny wyjęty. Masakra, słuchajcie, na samym początku odcinka, nie? Żeby takiego dropa wyhaczyć, to jest masakra, słuchajcie. Tak nawalone mutacji. Jak tutaj zaraz coś dobrego wyleci, zobacz, ty. Leci lucky block, jeszcze się zmutował, ty. Obczaj, dostał. Czuję, że ta mutacja będzie naprawdę mocna. Musicie zobaczyć następny odcinek, bo otworzę dla was te wszystkie lucky bloki, które zbiorę. Zbieram dla was jak zwykle 3 piętra lucky bloków i mam zamiar zrobić z tego wielki opening. Musicie to zobaczyć, bo ostatnio mam takiego farta, że to jest po prostu szok. Słuchajcie, wrzucamy sobie na szybko coś do maszyny, póki admin nam może to wszystko pominąć elegancko. Pyk! Patrzę tam w międzyczasie, czy nic nie leci do maszyny i zaraz musicie zobaczyć, co z tego wyleci. Ty, do maszyny. Słuchajcie, co? Jak ja mam tego Z 6% wrzucił. Je, leci admin, dawaj ty sami gościu, dawaj, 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 dawaj. Do mnie, do mnie, do mnie. Ty do kieszeni idę mu wskoczyć, słuchajcie. Daj coś do mikrofonu powiedzieć, chłopie. Tu ziom Sebulon, pozdro dla moich widzów. Słuchajcie, co będzie w środku? Uwaga, w tym momencie wciskacie łapeczki w górę. Ja czekam, aż wciśniecie łapeczki w górę i wyciągam dla was stamtąd mocnego sekreta. Dawaj szczęście, dawaj szczęście. Coś ty mi wyjął za badziewie, ty, ja takie sekrety tam powsadzałem. Lucky bloczek leci, dawaj go, dawaj go, dawaj, śledzimy. Są cuksy, ty. Następny, ty, dostaniesz jeszcze z jakiegoś takosa? Czyli z takosa, to nie jest tako. Dawaj, ty, mamy go. Słuchajcie, ja mam na tyle lucky bloczków teraz. O, wychodzi coś, pa, pa, pa. Lucky block. Uhuhu, jeszcze jakąś mutachę dostał, ty. Ja se z tej maszyny powyciągam tyle lucky bloków, że ja będę musiał sobie czwarte piętro dobudować. Wiem, że to niemożliwe, słuchajcie, ale... Ty! Ale bym go przegapił, ty, różowy! Dawaj do mnie do bazy, chłopie! I następny! Następny! Słuchajcie, ale na razie jest taki fart do Lucky Bloków. Ja się nie przejmuję, że nie wleciał żaden sekret, bo wiem, że w tych Lucky Blokach jak zwykle będzie coś bardzo mocnego przed wami. Otwarcie z 3 pięter. Śledźcie mój kanał, bo otworzę dla was w następnym odcinku 3 piętra pełne Lucky Bloków i wyciągnę dla was sekrecika na live'a. Chłopie! Chłopie, ty weź, bo się wywrócimy zaraz! Ej! Zobacz, i mówiłem, wywróciłem się z nim. Jak on jeździ, ty zobacz, jakiś... Ty, co to za zwierzę? Gdzieś jaka zwiecha? Ja, słuchajcie, jak komuś się tak zwiesiło, to też dajcie znać. Otwieramy sobie lucky bloki i obczajcie, co wypada. Ziom Sebulon ma mega farta. Ale te są mocne, te festive. Ty, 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 papa. Leci lucky block kolejny, ty, ja cię, chłopie, pięknie zawijam do mojej bazy. Na samym dole nawalone mutacji jeszcze tyle nie było. Ciśniemy, bo czuję, że zaraz wyskoczy coś dobrego, naprawdę, słuchajcie. Jakie, ty, można latać elegancko, ty, tego się nie spodziewałem. Przypadkiem sobie podskoczyłem. Ty! Obczajcie, co to leci, ty! Świąteczny, ale jaki w ogóle fart po mutacjach nawalonych, że mnie tylko nic nie dziabnęło teraz. Zobaczcie, co on będzie miał w środku. Chłopie, żebyś ty mi nie przepadł. Lucky bloczki. Otwieramy sobie od razu te lucky bloki. Zobaczymy, co będzie w środeczku. Wy zostawiacie łapkę w górę. Otwieramy. Tego niechcący kupiłem, sprzedajemy go od razu. Nie! <laughs> Zaraz sobie to zmieszamy i będzie elegancko. Ha, ha, ha! 1,8 banieczki, zostawiam go. Co mi idzie, chłopie? Będzie jakaś znowu niespodzianka. Słuchajcie, teraz dopiero się zaczyna akcja. Głośniczki są, leci muzyka i czekamy na sekreciki. Teraz będzie, słuchajcie, to jest najlepszy moment. Jezu, ale ile ona robi? 3,6 miliona, słuchajcie. To jest najlepszy moment w tym admin event, słuchajcie, ciśniemy do przodu. Wrzucamy sobie to od razu do maszyny, żeby sobie zrobić miejsce, słuchajcie. Te sekrety są słabe. O!
Te sekrety... Ty no nie da mi wejść, słuchajcie. Trzeci raz już próbuję wejść, on mnie tu kosi tą lawą, ty. Zostaw mnie, dziadostwo jedne. Lucky bloki lecą, szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko. Dawaj, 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 dawaj. Nie, nie, żebym nie przepadł. Kupuj. Lucky bloki, dlatego już pewnie miejsca nie będę miał. Jo, ty, ale się przyfarciło. A ten? Jest jeszcze miejsce, czy nie? Jest, słuchajcie. Dawaj, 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 dawaj. Czekaj, i na co jest? Aj, mnie trafił za. I mnie trafił. Zdążyłem to wrzucić, czy nie? O, ale się przyfarci zaraz. Ty, wrzucamy coś jeszcze mocniejszego, ty. Zaryzykujemy, słuchajcie, 3,6 miliona. Wrzucimy do środeczka. I zobaczymy, czy się pofarci. Słuchajcie, jest szansa, że wyjmiemy coś naprawdę bardzo fajnego. Dobra, słuchajcie, wrzucimy, zaryzykujemy, ciśniemy z tym do maszyny i na koniec odcinka sobie to otworzymy, także zostańcie do końca, bo czuję, że wyciągniemy coś naprawdę bardzo, bardzo fajnego. Przynieś mi szczęście, nie zawiedź mnie. Ła! Sami aktywował masę szczęścia, słuchajcie, zobacz, nawalił. Na koniec. Ej, ja nie pojechałem z nim. <laughs> Ja chciałem pojechać po cukierki, zobaczcie. Tak jak wam obiecałem, na koniec odcinka otwieramy fuzję Świętego Mikołaja. Wrzuciłem tam nawet fajne brainroty. Łapeczki w górę w tym momencie otwieramy. 3, 2, 1. Ale wymieniłem, ty. Nic się nie stało, to jest hazard. Zaryzykowałem, się nie udało. Także słuchajcie, widzimy się podczas kolejnego odcinka i później następna sobota live. Widzimy się w kolejnym odcinku.